Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w sobotę. My jak zawsze w sobotę w tym samym miejscu przyjechaliśmy na angielski i zaczynamy ten dzień. Pięknie słonecznie, jest naprawdę przyjemnie, natomiast zimno, więc czekamy na te ciepłe dni. Chyba od wtorku ma się zacząć ocieplać, także czekamy naprawdę z utęsknieniem. Słuchajcie, dzisiaj dzień taki jest bardzo rozplanowany, bardzo wszystko musi być, <laughs> dużo rzeczy załatwione. Teraz przyjechaliśmy na zajęcia. Po zajęciach mam jeszcze, muszę pójść w jedno miejsce, załatwić sprawę. Pójdziecie sobie ze mną, tam będziemy sobie po drodze rozmawiać. Ale jeszcze muszę sprawę urzędową też załatwić. Na szczęście mimo soboty da się to dzisiaj ogarnąć, więc no dzisiaj dużo rzeczy do załatwienia, nie ma czasu tak za bardzo na jakieś tam, wiecie, pierdoły, ale w domu Wam też coś pokażę, bo obiecałam Wam porównanie dwóch masek z Neboa. Właśnie skończyłam drugą, mam zostawione specjalnie opakowania, także Wam pokażę, ale to później, jak już będę na spokojnie w domu. A teraz chciałam się tylko przywitać, zapraszam do oglądania, zasubskrybujcie kanał i lecimy z tym dniem. A my póki co lecimy na zajęcia. Ok, słuchajcie, my już po zajęciach przyjechaliśmy tutaj. Chodźcie, przyjechaliśmy, bo przyjechaliśmy po jedzenie. Dzisiaj taki dzień, że dużo mamy załatwiania, mało czasu i troszeczkę nie chce się też gotować, więc przyjechaliśmy sobie po jedzonko, weźmiemy, zamówimy sobie po prostu na wynos weźmiemy, pojedziemy do domu, zjemy i później pójdę coś załatwić. Mam dwie sprawy do załatwienia, więc no dopiero takim późnym popołudniem będę na spokojnie w domu. Także tak sytuacja wygląda. Póki co jesteśmy już głodni. Dzisiejszy vlog jest cały w drodze. Najpierw samochodem, teraz pieszo. Idę teraz załatwić jedną sprawę. W manufakturze też muszę zahaczyć o kilka miejsc, dlatego że muszę zrobić zwrot sukienki, która mi się podoba, ale ja się w niej sobie nie podobam. I <laughs> muszę jeszcze wejść do Leroy Merlin i różne tam inne miejsca zahaczyć. Bez jakichś wielkich zakupów, ale jakieś drobiazgi. Także idę teraz ogarnąć ten temat. Chciałabym, żeby udało mi się jeszcze jedną taką sprawę załatwić, to bym nie musiała iść w dodatkowe miejsce, no ale to zobaczymy. No i potem mam nadzieję, że już będzie można odpocząć w domu.
Słuchajcie, wróciliśmy do domu, wróciliśmy, bo byłam ze Stasiem w tej manufakturze. Tylko czekajcie, ja sobie usiądę, bo mnie katar się leje, kichać mi się chce, wszystko po prostu. A chciałam Wam coś poopowiadać i pokazać. Tylko sobie tutaj sięgnę i już Was tu stawiam i opowiadam. Byliśmy w manufakturze, słuchajcie, dlatego że musieliśmy coś załatwić. Udało się wszystko, że tak powiem. Nie muszę już iść w to drugie miejsce, co mnie bardzo cieszy, bo jestem już mega zmęczona. Jest godzina 17, ja dotarłam do domu, nie? Także powiem Wam, że tylko teraz myślę już o tym, żeby, czekajcie, zasiąść na kanapie i chwilę sobie nic nie robić po prostu. No ale załatwiliśmy sprawę, także bardzo, bardzo się cieszę. No i druga rzecz jest taka, że tak, nie nagrywałam nic w manufakturze, bez mega dużo ludzi i uciekaliśmy stamtąd po prostu, bo ja miałam dość. Weszliśmy tak przelotnie do Empiku, ale nic tam takiego nie wypatrzyłam. I byliśmy w Leroy Merlin i w tym, jak on się nazywa, w Auchan. Do Rossmanna jeszcze miałam iść, ale już nie miałam siły. I w Auchan kupiliśmy tylko <laughs> bułeczki, bo tak to nic nie potrzebowaliśmy. I kupiliśmy no same niezdrowe rzeczy, czyli napoje, bo bardzo mi się zachciało coli. Coli zero. Bo wiecie, to jest ten czas, kiedy raz w miesiącu coś potrzeba <laughs> niezdrowego spożyć, zjeść. I dzisiaj mam taki dzień na mięso, na kole. I kupiłam jeszcze winko na wieczór, bo mam ochotę napić się dzisiaj tak lampkę wina do jakiegoś filmu. I tak planuję to zrobić. <laughs> Tak już miałam tydzień, dwa temu napić się tego wina i cały czas zapominam. I w końcu dzisiaj już je kupiłam i <laughs> może dzisiaj nie zapomnę. Także tak. I byłam w Leroy Merlin po kwiatki, dlatego że jutro jedziemy na Dzień Matki. I w tym roku nie robimy jakichś takich prezentów, bo po pierwsze już nie mamy zbytnio pomysłu, co tam by kupić, a po drugie w tym roku robimy innego rodzaju prezent rodzicom ogólnie. I teraz na Dzień Matki po prostu tak symbolicznie kwiatki. Ale kwiatki doniczkowe, nie takie, żeby zaraz, wiecie, zdechły. I byłam w Leroy I kupiłam, słuchajcie, coś takiego. Nie wiem, co to jest, ale mi się spodobało, że to jest takie inne, że to są takie trawy i w środku jest taki różowy kwiat, taki, to znaczy to jest kwiat, to tak jak liść wygląda trochę, ale to jest kwiat. Nie wiem, co to jest, muszę to obczaić. I do tego było od razu w takiej różowej, fuksjowej doniczce, więc fajnie, bo już nie muszę, wiecie, nic do tego dokupować, tylko to już jest tak ładnie to wygląda, nie? Żeby to dać. No i dla drugiej mamy taki sam. Ogólnie kupiłam trzy, no bo przecież chora bym była, jakbym nie kupiła sobie. Więc jeszcze jest trzeci dla mnie. O, ten jest jakiś taki mniejszy. I jeszcze wzięłam sobie takiego kwiatka, dlatego że odmian tych kwiatów jest bardzo dużo i ja mam dwie odmiany tego, ale tą, jak dzisiaj zobaczyłam, taką jasną, taką zieloną, taką wręcz aż żółtą, to no, w kamerze takie jaśniutko zielone, widzicie. Miałam taki jeden ciemnozielony, a jeden taki nakrapiany, a ten jest taki jasny i mi się tak spodobał, że go wzięłam, bo te kwiaty bardzo ładnie i bardzo fajnie tak szybko rosną. I oj, nasypało mi się z niego. I mi się to tak spodobało, że mówię, wezmę, bo był w dobrej po prostu cenie. Jak na Leroy, a tam mają naprawdę dobre te kwiaty, zawsze mi rosną, ładnie się przyjmują. Także takie oto zakupy kwiatowe, słuchajcie. I jeszcze co Wam chciałam powiedzieć. Obiecałam Wam jakiś czas temu, że zrobię Wam porównanie masek z Neboa, masek do włosów. No i właśnie sobie specjalnie zostawiłam tutaj dwa opakowania, już są puste, denka. I są zużyte po prostu przeze mnie. O, pięknie ta pachnie, widzicie, jest puste. Znaczy nie wiem, czy widzicie, bo środek jest biały, więc nie wiem, czy to widać, ale jest puściutko. I chciałam Wam, zostawiłam specjalnie te opakowania, żeby Wam więcej coś powiedzieć, żeby Wam zobrazować to, bo tak to wiecie, jak się tylko mówi, a nie pokaże, to tak inaczej. Ta maska, ta niebieska, jest nawilżająco wygładzająca do włosów suchych i puszących, a ta jasnofioletowa jest maską wygładzającą do laminacji włosów. Efekt tafli wody, każdy rodzaj włosów. No i tak, po pierwsze i najważniejsze, krótko i na temat, która lepsza? Ta.
W moim odczuciu zdecydowanie fioletowa jest lepsza. Ta jest też dobra, ale fioletowa jest lepsza. Przynajmniej na moich włosach się lepiej sprawdza. Czy jest po niej tafla włosów? Nie. Ale no, przynajmniej ja mam inne wyobrażenie o tafli. Ale włosy faktycznie są gładkie, przyjemne w dotyku, mięciutkie, dobrze się rozczesują. Po tej też się nieźle rozczesują, po tej też jest wszystko ładnie, ale po tej lepiej. Ta jest lepsza, lepiej się rozczesują, szybciej jeszcze. W ogóle nie ma problemu z rozczesaniem włosów. Gdzie mam włosy, wiecie, rozjaśniane, więc ciężko jest je rozczesać. Teoretycznie po tej masce się bardzo dobrze rozczesują. Są fajnie gładziutkie i faktycznie też nie puszą się ani nic. Są takie bardziej lejące. No zależy, bo jak ktoś ma krótkie włosy, no to nie będą lejące, no oczywiste, nie? Ale moje są. Maski te są co jakiś czas w Rossmannie dostępne na promocji. I jak jest promocja, to ta kosztuje 20 zł, a ta 30. Normalnie ta kosztuje w regularnej cenie 44. Teraz była ostatnio na promocji. Ja robiłam akurat takie duże zamówienie internetowe i sobie też kupiłam, bo uważam, że jako maska taka drogeryjna jest ona dobra i jeżeli jest na promocji jeszcze, to bardzo jest warta swojej ceny. Teraz właśnie skończyłam tą fioletową i teraz w łazience mam maskę z Kerastase. Wzięłam sobie wczoraj nową i naprawdę, no Kerastase to ja zawsze będę chwalić, uwielbiam, po prostu moje włosy kochają Kerastase i szampony i maski. Natomiast wczoraj jak nałożyłam sobie tą maskę, umyłam szamponem Kerastase włosy, umyłam dwa razy i nałożyłam maskę z Kerastase i później jak sobie siedziałam, oglądałam jakiś film i mówię, coś tak ładnie pachnie, coś tak ładnie pachnie, a to były moje włosy, słuchajcie. Po tej masce tak pachną włosy, że łoch, po prostu mówię Wam, szok. Ale jeśli chodzi o drogeryjne, no bo Kerastase to jest inny przedział w ogóle cenowy, ale jeśli chodzi o drogeryjne, polecam Rossmannową Neboa. Popróbujcie sobie różnych tych kolorów masek. Ja próbowałam tylko fioletowej i niebieskiej, nie mam porównania z innymi, z Neboa, bo tam jeszcze jest pomarańczowa, jakaś taka błękitna, jeszcze jakaś różowa chyba, więc no popróbujcie sobie do różnych rodzajów włosów. Ja te dwie testowałam i mówię, są ok, z naciskiem na fioletową. Także to Wam chciałam pokazać, powiedzieć, że już zdenkowałam obie. No i jestem bardzo zadowolona, także chciałam się podzielić tą opinią z Wami. A teraz idę, słuchajcie, troszeczkę sobie poleżeć na kanapie. Potem w ogóle teraz nastawiałam jeszcze pranie. Potem Wezmę sobie prysznic i już tak sobie w piżamce jak usiądę na jakiś serial, no to wtedy sobie, wiecie, się już wyluzuję. Także póki co uciekam. No dobrze, słuchajcie, ja już się wykąpałam włosy, umyłam sobie wszystko fajnie, idę za chwilę spać, ale jeszcze chciałam Wam coś pokazać, bo zdenkowałam trzy rzeczy, jeszcze trzy kosmetyki oprócz tych masek do włosów, więc Wam od razu pokażę. Tonik do twarzy Ziaja, oczyszczanie liście manuka. Ja lubię bardzo te toniki z Ziai. Kupiłam sobie chyba ostatnio, znaczy ostatnio, już dawno temu z 5, po prostu z każdej serii. Ramonka, chodź, kić, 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 kić. Chodź, kić, kić. Musi się dobijać. I po prostu zużywałam każdy i ten jest chyba ostatni, muszę coś sobie tam kupić. Bardzo lubię te toniki z Ziai, są dobre i są tanie. Poczekajcie, muszę. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. No idź. No idź, idź. Zawsze musi się dobijać. Co następne, słuchajcie. No teraz w drugą stronę się dobijam. Następne zużyłam żel do mycia twarzy. Ten z tej takiej azjatyckiej pielęgnacji, bardzo też fajny, ale szczypie w oczy, jak się dostanie do oka, ale dobry, oczyszczający, naprawdę czuć, że jest oczyszczający. Także ja go tutaj całego zużyłam. I coś, co skradło moje serce, krem nawilżający do twarzy z filtrem 50. Skin, ten 1004, to jest ta marka koreańska chyba. Także bardzo fajny, bardzo dobry, bardzo lekki, niezapychający, także ja jestem z niego mega zadowolona i na pewno będę jeszcze używać. Także to by było na tyle z moich denek w tym vlogu. Tak się złożyło, że mi się wszystko pokończyło. A teraz już kończę, uciekam spać, bo jutro trzeba rano wstać. Także widzimy się w kolejnym vlogu. Dziękuję Wam za dzisiaj. Do zobaczenia. Buziaki. Pa, pa!